Siemaneczko wszystkim, witam u mnie na kanale. Dzisiaj pompujemy karabinki, żeby była moc i potęga, więc zaczynamy trica wica.
Mam wszystko i jest mi źle, bo mam wszystko, więc jest mi źle.
No i oczywiście dwójki będę jeszcze bombował.
I szybko błagam, doceń mnie, bo mam wszystko i tak mi źle.
Zaczynamy na wyciągu.
Mam wszystko i jest mi źle, bo mam wszystko, więc jest mi źle.
Na dwójce delikatnie. Druga seryjka.
I szybko błagam, doceń mnie, bo mam wszystko i tak mi źle.
A, daj suba, daj lajka, kurwa, nie?
Wpierdalam sushi, piję moeta, od brylantów uśmiecham.
Bo dużo osób ogląda, a nie subuje, nie?
Moja kobieta, Romeo i Giulietta, gaszę jak petard.
Ziomeczku był.
Tak dobrze wiem to, jaki to nie tak. Za sto to siekieta wisi na mojej szyi. A co tam, a niech tam są ludzie, co chętnie za nią by mnie zabili. Za tysiąc zeta łychę zalewam kolą. Coś znowu nie tak, niech się państwo odpierdolą. Na rany sypię solą, rany się pod kontrolą. Przegrany ten many, zabrany, zapłacisz za to słoną. Luksusem jebany się wozi, niech mu zabiorą. Pokuszę swą duszę, chociaż naprawdę mam sporą. I zmuszę się kolą, bym znowu nie pękł na pół. Katusze mą duszę rozdzierają i chuj. Naprawdę nie mam nikomu za złe, prócz mnie. Jestem Polakiem, odnoszę sukces, już jest źle. Mam wszystko i jest mi źle, bo mam wszystko, więc jest mi źle.
Teraz na szybkości jeszcze. Dwójki na tym.
I szybko błagam, doceń mnie, bo mam wszystko i tak mi źle.
Na maszynie.
Mam wszystko i jest mi źle, bo mam wszystko, więc jest mi źle. I szybko błagam, doceń mnie, bo mam wszystko i tak mi źle.
Pierdalam kawior, piję szampana, rozpierdalam się furami od wieczora do rana. Z nieba deszcz, hajs na mnie pada, ja siedzę wciąż wkurwiony i se w myślach powtarzam. Zjebany dzień, kurwię na maksa, ale żyję tu jak król, wsiadam se w Mustanga, zapierdalam hajs i budzę pół miasta, wracam z twarzą bez wyrazu. Życie me jak sen, jestem zdrów jak ryba. Kocham swoją pracę, cały czas nagrywam. Wkurwiony znów, wszystkich wyzywam, jakbym nie zaryzykował i tak zawsze wygrywam. Ile nie miałbym pieniędzy, zawsze będę pusty i zawsze będę czuł niedosyt. To za mało mi. Więcej hajsu niż niż czasu, więcej przyjaciół niż kaczów. Nie pojutrze, lecz od razu daj to popuściowi dziś.
Mam wszystko i jest mi źle, bo mam wszystko, więc jest mi źle.
Daj suba, daj lajka, e. Nie być taki lub taka, nie?
I szybko błagam, doceń mnie, bo mam wszystko i tak mi źle. Mam wszystko i jest mi źle, bo mam wszystko, więc jest mi źle. I szybko błagam, doceń mnie, bo mam wszystko i tak mi źle.
Mam wszystko i jest mi źle, bo mam wszystko, więc jest mi źle. I szybko, błagam, doceń mnie, bo mam wszystko i tak mi źle.
cztery, pięć.
Mam wszystko i jest mi źle, bo mam wszystko, więc jest mi źle. I szybko, błagam, doceń mnie, bo mam wszystko i tak mi źle.
cztery, pięć na dyszkę. No i oczywiście na modlitewniku hantelek dwa, jeden, tylko chwila pauzy.
Każdemu może się zdarzyć. Ubezpiecz.
Koło minutki zrobię sobie odpoczynku.
Po pierwszym solo powiedziałem, stawiam na jedną kartę. Polecę w górę, w górę, albo jak Gagarin upadnę. Tu gdzie szary beton, narko, przemoc, w getto. Tu gdzie liczą grube pliki, mielą w kilogramach, wiesz co? Radź sobie albo giniesz, masz przyjaciół albo willę. Wszystko piękne jest na chwilę i trwa tyle. Los jak killer znów zabije to co dobre w tobie. Miłość ślepa jest jak oko, pod światłem, bez powiek życie, powiedz mi, Boże, powiedz mi, w którą stronę mam dziś iść, tak by spełnić sny.
Oczywiście druga seria, nie?
Sobą być, w zgodzie żyć, bez wewnętrznych wojen. Znowu lecę w górę, w górę, chociaż to może być koniec. Znowu lecę w górę, w górę, biorę w dłonie swój los. Dixon P W, w górę lecę, który rok, non stop. Wśród Mokotów odlotu, dzieciaku, to wciąż jest dla ciebie. Nie czuję limitu, szybuję po niebie. Znowu lecę w górę jak ten, może zbijam się nad betonem, choć upadnę za moment. Znowu lecę w górę, górę, choć upadnę, to wiem co czuję, czuję, czuję. Znowu Lecę w górę jak ten, może wzbijam się nad betonem, choć upadnę za moment. Znowu lecę w górę, górę, choć upadnę, to wiem, co czuję. Wciąż lecę w górę, górę, mam taką naturę, że kontury nieba widzę. Po niej chodzę, muszę puszczone tak, że lewituję tak w górze, że ojej. O, od razu inny nastrój tu mam. Wiele ma znaczeń jak pentagram. Bardzo to lubię, jak pęka gram.
Uuu.
Napędza mam i daje siłę. Ten co poświęca ten czas nie chwilę. Zyska tu więcej wiele ci w życiu rozwinie.
Osiem razy. Jednak seria za serią daje w pizdę, nie?
I chuj, co będą mówić inni, bo są jak wrzód na dom, tu spierdalać powinni. Ja lecę w górę wciąż, oby szczęściu do statku. Lecz jadem będą czuć, ja zmiatam tych gagatków. Muszę swe plany snuć na przyszłość bez wypadków. Nie dla mnie króci knur, zbyt wiele lat tu mam już. Znowu lecę w górę jak ten, może wzbijam się nad betonem, choć upadnę za moment. Znowu lecę w górę, górę, choć upadnę, to wiem, co czuję. Znowu lecę w górę jak ten, może wzbijam się nad betonem, choć upadnę za moment. Znowu górę, choć upadnę, to wiem, co czuję.
Prawa ciut lepsza, nie? Tak więc trening, trening, jeszcze raz trening. Przy okazji szukam jeszcze jakiejś roboty, bo już powoli nuda. Coś trzeba porobić. Trzymajcie się. Za mną jeszcze, przede mną w sumie, za mną jedna seria, bo po trzy robię. Jeszcze jedna seria przede mną. A więc essa, z mocą, kurwa, wszyscy lecie. Elo.